Fenpropidynę, czy sam efekt zapobiegawczy, jeżeli zabieg zrobi się wcześniej, wystarczy? Ja bym też od siebie dodał jedną rzecz, patrzeć na odmiany i na ich zdrowotność, nie?
Dokładnie, od tego chciałam powiedzieć. Tutaj, na tej odmianie, na której jesteśmy, nie ma takiej potrzeby. Tutaj w zupełności, jeżeli ktoś by chciał wziąć kompozycję wirtuoza, to w zupełności wystarczyłby sam wirtuoz, ale jeżeli mielibyśmy odmianę bardzo podatną na mączniaka, na przykład moją ulubioną Arkadię, no to w tym momencie, ona jest oczywiście do doświadczeń moją ulubioną, o to wtedy tak, no to wtedy musimy dodać coś, co wyniszczy nam tego mączniaka, bo uwierzcie Państwo, że on już się zdążył całkiem fajnie rozwinąć na tych odmianach.
Arkadię na przykład. A powiedzmy jeszcze o tym, jak wyglądają takie mechanizmy obronne tych odmian, które mają powiedzmy 5 i więcej, też jeżeli chodzi o skalę tolerancji.
To na jęczmieniu. Najbardziej, najładniej to widać na jęczmieniu, bo najwięcej odmian mamy odpornych właśnie w przypadku jęczmienia. To są takie plamy, na tych plamach na wierzchu widać zredukowaną grzybnię mączniaka. Ona się nie rozwija, nie powinna wychodzić poza tą plamę. Na pszenicy też się to może zdarzyć, tak?
Takie ciemne plamki
Mamy tak, takie ciemne plamki i na tych plamkach znajduje się taka zredukowana, nierozwijająca się grzybnia mączniaka. To jest wtedy objaw tego, że to jest odmiana, która ma wysoką odporność na mączniaka.
Też jest kilka pytań takich, które jak gdyby z góry zakładają dobry scenariusz zrobienia zabiegu, bo są pytania właśnie o cyprodynium z protykonazolem, są pytania też o protykonazol z trifluksostrobiną, ale to gdyby są założenia, takie rozwiązania, tam gdzie jest protykonazol w tej dużej dawce, to jest przynajmniej podstawa dobrego zabiegu T1.
Tak, to jest baza tego zabiegu, jeżeli ktoś się decyduje, tylko już pamiętajmy, że jeżeli ktoś się decyduje na ten protykonazol w tej jedynce, no to musimy go wyeliminować przynajmniej w tym drugim zabiegu.